Siema czaty. Ja i on to jesteśmy duet i gramy sobie w grę razem. Umierające światło się ta gra nazywa.
To... Tak.
I jedziemy...
<laughs>
Pamiętacie tych dwóch debili? To oni mieli takiego szefa, który jest obrzydliwie bogaty. Też nie jest debilem, ale mam go ratować teraz.
Ale jest mniejszym debilem.
Jest mniejszym debilem, bo ma pieniądze.
<laughs> Jakoś te pieniądze zdobył.
No, pewnie ukradł. <laughs>
No, sąsiad pewnie.
Pewnie sąsiad.
Sąsiad złodziej. Dobra, w takim razie jedziemy sobie do naszego super miejsca, w którym musimy... Dostaliśmy lokalizator i musimy teraz znaleźć tego typiarza.
Niestety. <laughs> Ze mną jest eybi, umierające światło dying light.
Niestety. Ale jest obrzydliwie bogaty, więc nawet stety.
Naprawdę się rozbił?
Nie kurwa, nie rozbił się, poleciał za tę granicę.
Tak. I tak. Ale nie był z zewnątrz. Tylko kilku pechowców próbujących uciec z Haranu. Ktokolwiek ocalał? Są niebezpieczni? Dwóch przeżyło, ale nie są.
Ale my o tym nie wiemy, bo nam to jest jeszcze nie ma.
To tylko para szalonych naukowców o samobójczych pomysłach. Najbardziej zagrażają samym sobie.
A o czym nie wiemy?
No bo o czym oni gadają?
A, o ten. No, w sumie to... Ale nie no, w sumie gadaliśmy z tym Torgą i Fatinem, więc jakby wiemy o tym, że się rozbili.
A, dobra, bo ja myślałem, że on teraz z tym Fatinem gada.
Nie, nie, nie.
No i wjechałem w bezpieczną strefę.
To akolita.
Akolita. A powiem ci z tym Darkest Dungeon swoją drogą.
No.
Nawet jak mi się znudzi podstawka, to ma tyle modów w workshopie, że to jest hit.
No, to prawda. Darkest Dungeon ma w chuj rzeczy dodanych.
Więc to swoją. Dobra. Wow! Ale jest
Ale się zrąbałem.
cyk, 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 cyk.
Lajka zostawcie.
Dokładnie. Możecie napisać w ogóle czaty, co tam u was. U nas generalnie nagrywamy dzisiaj, bo dzisiaj jest dzień i nagrywamy dzisiaj, ponieważ generalnie wczoraj było...
14 to nagrywamy.
Bo dzisiaj jest, bo było za gorąco ostatnim razem.
No, wczoraj było ponad 30 stopni, jak nagrywałem Garry's Moda wtedy, a dzisiaj nagrywałem Dying Lighta.
No. No i za niedługo też mamy z Zosela nagrywki, pewnie już się znacie, bo już się pewnie oglądaliście.
14. No. No, pewnie tak, pewnie już były.
Odszukaj wulkana, dobra. Jak się używa tego lokalizatora?
A, kurna, ja się tak zrąbałem tutaj strasznie. Nie mam pojęcia, gdzie ja teraz jestem. Totalnie.
Bo to jest strasznie duże miejsce, nie chcę nic mówić, eybi. Możemy jakoś już...
Ja zupełnie nie wiem, jak tam dojechać.
A, bo ty jesteś jakoś 4 km ode mnie.
No ja właśnie zupełnie nie wiem, jak tam dojechać.
Boże, ejbiarzu, ejbiarzu.
Nie wiem, spadłem gdzieś na tory. Tędy może pojadę.
Czekaj, my mamy jakoś użyć tego?
Może tam autostradą pojadę, a nie, nie pojadę autostradą.
Może to jest jakiś przedmiot? Nie.
Oj, oj. No powiem, że ostatnio mamy dużo nagrywania i jest git, uważam.
No, ale mnie to cieszy, bo ja uważam, że mam super humor na nagrywanie ogólnie.
No, ja też ogólnie.
Tylko średnio wiem...
Bardzo lubię nagrywać.
Tak, bo mam z tego pieniądze.
Też ja się cieszę, bo do Pawy jadę sobie we wtorek, to już po emisji odcinka w sumie też niedługo będziemy się spotykać we Wrocławiu, będziemy bunkier nagrywać.
Tak. Radio Wawa. Ta. Będzie bunkier. O, pikania mam.
No to 24 w sumie, więc ten.
Mam sygnał, jestem blisko.
Więc za 10 dni.
Mhm.
A dla was już pewnie, nie no,
Nie wiem, 4 lata temu.
jeszcze bunkier nie był nagrywany.
Ciepło, ciepło.
A dobra, już jestem. Witam. <laughs> Jak tam ci się porobiło ten quest?
<laughs> Nie wiem, czy... Słyszę głośne pikanie bardzo. Więc chyba dobrze idę.
Aha.
Bo to... No...
Cieplej.
Tutaj, tutaj.
Gdzie jesteś, Dal?
W furgonetce? Nie. W skrzynce? Pewnie w tym budynku. Ej, chodź tutaj do mnie.
A to nie tutaj gdzieś?
No, mam wrażenie, że tutaj. No, tu jest chyba miejsce.
Tak?
W sensie to tak wygląda. Plus dużo lutu tu jest.
O kurde.
Martwy zombiak.
A pika tu szybciej?
Chyba ta. No w sensie to wygląda jakby... To nie wygląda, jakby była luźna rzecz do exploringu. Może w ten sposób. Tylko jak element fabuły. Fajki tu są, ale to...
My tu byliśmy.
Byliśmy tutaj? Co ty mówisz?
Tak, byliśmy. Bo to mieliśmy ten quest z pompą.
Głupoty gadasz.
No tak, byliśmy tu. No nie pamiętasz?
Ale tu... No możliwe w sumie. To dobra, to jednak nie tu. <laughs>
<laughs>
No ale to gdzieś tutaj na pewno.
Mi się wydaje, że to gdzieś w tę stronę.
Pikać głośniej?
No nie, tak samo. Nie, tutaj już mniej.
Nie lubię takich questów.
Mi się wydaje, że to gdzieś na polu bardziej.
Samolot tam leci, lol.
O,
Co jest?
tu jest dobrze.
Ta, tu głośniej pika. Jest to strasznie dużo zombie.
O, tutaj bardzo mocno.
Cieplej. Gdzie jesteś, Dal?
Masz.
O, jest.
F chyba.
Chłopaki, znalazłem nadajnik Dala.
Widzisz, Tolga? Mówiłem, że go znajdzie.
<laughs>
Wyskakuj z kasy.
<laughs>
Chwila, Crane, czy Dal żyje?
Trudno powiedzieć.
Wątpię.
Ha! Nie żyje!
<laughs>
Nie wiem, co z nim. Znalazłem tylko plecak.
Trudno powiedzieć. Ha, nie żyje!
Właściciela nie widać. Macie jakieś sugestie?
Frajer.
Jesteśmy geniuszami. Oczywiście, że mamy. Przygotowaliśmy się. Nie, żebyśmy mu nie ufali, ale stworzyliśmy mu drugi
<laughs>
Kurwa.
nadajnik w bucie.
No co za debile!
Długi szukaj dalej. Owocnych łowów.
To co za debile!
To nie mogli tamtego nadajnika nam dać od razu? Mam wrażenie, że to powinniśmy robić autem, szczerze mówiąc, ale to jest taka moja luźna sugestia.
No nie wiem, może myślę, że to. Nie no co ty.
Głośniej pika.
No. Gdzieś tutaj trzeba.
Czego nie chcę się z tym frajerem bić za bardzo.
No też mi się nie chce jakoś z nim bić, wiesz?
W tej budce?
Nie no, wątpię, mi się wydaje, że to gdzieś też jest na polu jakimś. A tu jest bardziej?
Gdzie ty jesteś? A tam. Jest tam bardziej?
Mhm.
Dobra.
Tylko głośno mi kurna kran się ten. Krzyczy, znaczy w sensie ten.
No przecież to jest spawn nasz.
O, a to jest w naszym tym. W naszym tutaj tym.
Dobra, on to może do osady przyszedł, to nie jest takie głupie, jakby na to nie patrzeć.
No.
Powinniśmy, nie wiem, w zupie znaleźć ten nadajnik.
<chuckles> Nie no, to gdzieś tutaj musi być.
Możemy, nie wiem, spytać Jasira po prostu? To przywołam sobie tu swoje drugie auto.
Kurde. Ja też sobie przywołam. No to gdzieś tutaj musi być.
Nie, to mniej. Tam może? Boże, jak czegoś takiego po prostu... Skipowałbym to, gdybym oglądał znać.
A tutaj, tutaj, tutaj.
Masz?
Tu, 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 tu. Chodź.
W tym budynku?
Tak, w tym budynku.
Dobra. Na górze.
To jest ten frajer, mago.
Jaki frajer?
Ten, co nic nie wie.
Gdzie ty jesteś?
No, nad tym.
Jeszcze wyżej?
Tu, gdzie ty jesteś? To był ten budynek.
A, dobra, nie, bo to jest niebieska strzałka. Kurde.
Nie, już.
Tych niebieskich strzałek jest kilka.
Tutaj.
Dobra.
Ten, co nic nie wie, ma.
Boże święty.
Co? Ty nie jesteś Dal.
A miałem nim być?
Skąd
<laughs>
Hej, on już ich nie potrzebował.
wziąłeś te buty?
Odwal się.
Zabiłeś go? Gdzie on jest?
Hej, on się przemienił. Zabiłem potwora, nie człowieka.
Jesteś pewny? Nie wiem.
Gdzie?
Strzeliłem mu prosto w łeb.
<laughs> Gdzie?
Nie, idioto, gdzie jest ciało?
A niedaleko.
<laughs>
Posłuchaj, mogę ci zapłacić za te buty, jeśli to dla ciebie takie ważne.
Boże święty.
Żaden kłopot.
Nieważne.
Jak się uśmiechnął na koniec.
Aha. Dobra, czyli musimy znaleźć to.
Chłopaki, znalazłem Dala.
Nie żyje.
Fatin, Tolga, jesteście tam?
Nie.
Gdzie oni poleźli do cholery?
Boże święty.
Co debile. Jezu.
Co za debile dwa! Jezu, umrzyjcie w końcu, <laughs> czy coś!
Straszni.
Nie.
Czemu oni nie mogą umrzeć?
To było takie proste.
<chuckles>
Powiedz im, że mamy przenośne Miotacze fotonu!
Co mają?
Tolka to tylko latarki!
<laughs>
Wiedzieli, co to są fotony. Gnoje! Tolga, osłaniaj mnie!
Jezus.
To drogą trzeba jechać?
Niech oni zamkną ryj. <laughs> Nie mam pojęcia.
Chyba drogą trzeba jechać, Ejbiarzu. Noż!
A, ja mam lepszą drogę.
Już się denerwuję.
O chuj, wywaliłem się.
Tak, nam się ten, quest nam się zmienił, byku. Do złego questa jedziemy, no.
Tak? Aha, <laughs> jest to trochę przypał. Dobra, zaraz.
Napad stulecie. Masz?
Tak, zaznaczyłem.
Dobra. A gdybym nie zauważył, byśmy mieli niespodziankę?
No, to dupa tam walić ich.
No, oni sobie tam umierają, mają te przenośne, te miotacze fotonu.
<laughs> Miotacze fotonów.
Czyli latarki w skrócie.
<laughs> W skrócie latarki.
Tam, bo fotony to chyba światło jest.
Tak.
Nitro! Oj, dupłem w ścianę.
No właśnie, zapomniałem o tym nic.
No, no jest super. A to jest instynktowne, bo ja też biegam często z shiftem, żeby, wiesz, szybciej biegać w grze.
No jest.
Dobra, resetnę sobie tego.
W ogóle dobrze jadę? Chyba dobrze.
Nie wiem, maybe. Ja na pewno nie jadę dobrze, patrząc jak jadę. Noż!
To jeździć krzywo. <chuckles>
Nie, jadę kurna pod drzewa.
No tak też można. Drzewa bywają bardzo nieostrożne.
Mhm.
<laughs> Pewnie tak jest. Dobra, jadę sobie drogą.
Oj, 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 oj.
Drogą jadę sobie. Zaraz ich zarąbę na kwaśne jabłkowe.
Wow! Dobra, jadę drogą, sorry.
<chuckles>
Mam tu lepszą przyczepność.
O chuj, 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 chuj. O, dobra, nie.
Serio, serio, Gabor, serio.
Serio, Gabor? Ja nie wiem, jak mogłeś, Gabor.
Serio.
Gabor.
Też nie wiem, bo się wrypałem w jakiś sufit.
Gabor.
Ej, nie umiem jeździć.
Gabor. Naucz się.
Chcę, nie mam prawa jazdy jeszcze.
No to się
Fatim, Tolga, to Krej.
No ty już tam jesteś?
naucz i daj.
Zaraz spróbuję oczyścić okolice.
Ja już jestem.
Dowal im krew!
To wali kran.
Boże.
Właściwy człowiek na właściwym miejscu!
Mhm.
Dobra, tylko sobie część naprawię, typie. Jezu, co za debile.
To oni chyba nas obrazili.
No, trochę tak.
Tak niechybnie mówiąc.
Co ci tyle zajmuje? Przecież jesteś zawodowym mordercą.
<laughs>
Nie rozpraszajmy go, jeszcze sobie strzeli w stopę.
Jezu.
Tak to działa.
Jezu.
Skup się, Crane!
Ale denerwują nas.
No wkurwiają mnie strasznie. O chuj, zabili mnie.
Kto? Kto tam w ogóle jest?
No jacyś żołnierze.
Mamy tu coś, To cię zainspiruje.
Trochę przypał, musisz mnie uratować.
Ja postaram się. A, tam są.
20 sekund.
Dobra, spokojnie.
Jest, no, spokojnie, bo się wjebałem między nich po prostu. Jak dobrze.
Ja też, tak teraz na przykład.
<laughs> Ojoj, Boże, gdzie on a on z shotgunki strzela.
Ta, zambony myśliwskiej. Padł hop. Nie, nie padł.
Ale ten shotgun jest OP. O nie! I tak mi wywali. <laughs> Tu jest jeszcze dwóch. Ja pierdzielę, nie zdążyłem się uleczyć dobrze. Się w nich wjebałem.
Gdzie to jest?
Dwóch jest za tym.
Wow! Oj, oj, oj.
Weź ich od lewej dojedź, od lewej dojedź, bo masz te pociągi.
No, trzeba wykorzystać środowisko.
Mhm. Trzeba myśleć taktycznie.
Jeszcze drugi był? Wow!
Tak.
Jak odleciał! <laughs> Wracamy, eybi, do żywych.
Na szczęście. Dziękuję.
Damy. Tam jest jeszcze ich.
No już ta muzyczka. <laughs> O chuj, znowu, no nie, znowu mi walili. <laughs> Gabor.
Serio? Gdzie oni są?
Ale ich obiłem mocno. No przy mnie jest. Weź lepiej, a ty strzelasz z karabinu czy z shotguna?
Zaraz karabinu. Boże, ich jest tam strasznie dużo, i bierze.
Weź do mnie przyjdź.
Czekaj, bo lutuję.
Daj, I need help. No, <laughs> super, że lądujesz, mam 10 sekund.
Kurna, byku. Granat! Przeżyję?
Powinieneś.
<laughs> Ty tak.
Mhm. A ty umarłeś?
Ja też w sumie przeżyłem.
Nie.
Nie, przeżyłem.
Przeżyłeś.
Ale się wpieprzyli. Nie, chcę poznać genezę tych tarapatów.
Ważniejsze sprawy na głowie niż serwisowanie zepsutego sprzętu grającego, Tolga.
O czym on mówi do mnie?
<laughs> Nie wiem, debil jest.
Jest straszny debil typ. Ja zbieram karabiny, bo są...
Ale oboje są debilami.
Zbieram karabiny, bo jest dużo ammo, ten hajsu za nie.
A. No w sumie. A, ty wszystkie zebrałeś, ja teraz nie mam tego. Dobra.
Nie, shotgun, shotgun, sorry, shotgun, ale...
Haha. <laughs>
No już nie mam i tak, wiesz, miejsca.
O, jeszcze jest jeden po drugiej.
Tu jest typ jakiś. Masz go?
Ha, to ci na głowę wskoczyłem.
Myślę, czy trzeba mogę coś
Ja tu jest
W porządku, czysto.
wyrzucić stąd.
Jesteśmy w jednym z wagonów.
Ja też sobie muszę coś rozmontować czy coś.
To cię wpuścimy.
<laughs>
Tolga, odwaliło ci. Nie każ mu liczyć.
Jezus.
Święty, zabijmy ich, proszę, eybi.
Ja bym chciał.
W którym z wagonów oni są? Na każdym spamuję F.
Oni gdzieś tam na początku byli, bo oni coś tam o muzyczce mówili, a tam była muzyczka.
Mhm.
Więc tutaj gdzieś powinni być, myślę, że tutaj. No, tutaj jest.
Ja sprawdzam lewą stronę. Masz ich?
Ta.
To ja,
Co mu się stało?
Co?
Ty to widzisz?
Co? Nie widzę.
Ale ci wyślę... Boże, ale chłopa wygięło. Ale ci wyślę po odcinku screena, co mu się chłopowi stało.
Ja... <chuckles>
Ale na miniaturkę będzie.
Dobra.
Chłopca się wygiął.
Boże święty. Mów.
Co wy do jasnej cholery wyprawiacie?
Nic mu nie mów.
Tajemnica.
<laughs>
Wiesz doskonale, że tacy jak on natychmiast
Co debile.
Jezu, i ten plan z tyłu.
wszystko wygadają.
Ale później może nam pomóc.
To powiemy mu wtedy, kiedy będzie mógł.
Może pozwólmy mu tu zostać?
Możecie umrzeć.
W naszym towarzystwie może tylko zmądrzeć.
Wasza hojność jest niezrównana, ale przypominam sobie, że wcześniej obiecaliście mi coś.
<laughs>
Hajs.
Nie doceniasz nas, Crane. Już to włączyliśmy zdalnie, kilka minut temu.
Teraz lokalizator wskaże ci wszystko, co ma w sobie chip.
Ja.
A jak coś ma chip...
To zazwyczaj jest bardzo cenne. Chyba że to pies sąsiada.
Jest debilem.
Jak oni.
<laughs>
A teraz do roboty, Torga.
Pies sąsiada.
Skip, skip, sorry, skip. Już mnie łeb boli od nich.
Trzymaj się. Dobra, macie coś w środku ciekawego do ukradnięcia?
Czekaj, co teraz? A, bo tam można wejść.
No nie. O, tu rzeczywiście gdzieś już jest chip. Ej, dawaj.
No, ale to czekaj, przywołałem sobie pojazd tutaj.
W drugą stronę trzeba.
Chcesz tego gonić, serio?
No ale to może być cenne rzeczywiście.
Jakoś średnio mnie to...
O. To gdzieś tutaj. Nie, to nie tu.
Ej, niespodzianka! Wybucha.
Czyli żegnamy się z duetem
<laughs> O, dzisiaj duet eybi i Sani.
O nie, to jest tutaj chyba.
<laughs> Pewien jesteś?
Tak.
Jak ty tu wszedłeś?
No jest wejście do wagonu, polecam.
Gdzie? A, jest, faktycznie. Masz coś tam, coś cennego? O, mogę cię uleczyć.
O!
<gasps> Dwururka?
Widzisz. No chyba tak. I król.
Strzelba myśliwska to jest, eybi.
No.
Jak się z tego strzela?
Widzisz? Warto było.
Bo jeżeli to jest to, co ja myślę, to ja do końca gry będę z tego strzelał.
A to jest jeszcze taka zwykła skrzynka, ale jej się nie da otworzyć.
A, bo to jest safe zone. Poczekaj, idę to przetestować. Nie, ścierwo. Znaczy w sumie git. W sumie to sztos. Dlaczego git? To jest myśliwskie, to wiesz.
Dobra, otworzę to jeszcze ten. A kurna, mam 43 wytrychy. Dobra, to git. <chuckles> Raczej już mi starczą do końca.
<laughs>
Dobra, dwie apteczki, git, 58 apteczek, można grać.
Dobra. No zazdro, mam 22. Dobra, poczekaj, weź zaznacz questa.
A tu są jakieś granaty w ogóle, chodź.
Granaty?
No.
Co ty mówisz, Ejbierzu?
Tutaj są. W skrzynce.
No kurna. Gdzie? O, tak, na pewno!
Ale... Ja pierdolę, no są w skrzynce, no.
No ja wiem, ale no teraz niech się kończy jarać. Nie chciałem, żebyś mnie wybuchło, a wiem, żebyś to zrobił, eybi.
Tak, dokładnie na to czekałem.
Nie mam miejsca na to.
Masz dróg.
Sorry, dobra. Poczekaj, przeładowywuję wszystko, co mogę.
Ile masz odcinka?
18 minut, poczekaj, weź nastaw questa, to zrobimy w next, zrobimy tego. Dawaj anomalię zaznacz.
Anomalie? Dobra.
No i dojedziemy sobie tam teraz. A to jest 300 metrów, to bliziutko.
No to dojedziemy sobie po prostu.
To podwieziesz mnie? Bo ja sobie przywołam pojazd w innym miejscu.
Dobra. Dawaj, wsiadaj.
Uber, raz i na raz. Słuchaj, na questa anomalię poproszę, raz.
Dobra, w takim razie po prawo widzimy zniszczony pociąg. A tutaj musimy skoczyć w tą przepaść. Ale dokładnie... O kurna. <laughs>
Oj. Nieźle bierze.
Nie znałem tych dróg.
To ja może...
<laughs> Ty tam zostałeś.
Nie, ja sobie... No, dupa. Nie, ja już na piechotę, ten Uber to jakiś frajerski jest.
Dobra, chodź. Pip, pip. O kurna, bo tu jakiś ten. Czekaj, bo muszę rozjechać kogoś. <laughs> Dobra, możesz wsiadać.
Boże święty. Ja sobie na piechotę przejdę, a nie jakiś frajerski Uber.
No ty kurna, taki jesteś?
Komunikacja miejska? Dla frajerów największa komunikacja?
No nie, ja też sobie <laughs> pobiegnę na pieszo.
Boże. To jakie dziwne to jest.
Niedługo zwijam kram i przenoszę się gdzie indziej.
Dobra, ale to zaczniemy sobie już w kolejnym odcinku. Cześć, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do następnego macie piękny zachód słońca, był ze mną eybi. I zapraszam na jego kanał.
Tak, i kolejny odcinek u mnie.
I sub, i like, elo, eszkery, cześć, cześć!
Tak. Cześć, cześć.